Cześć! Jeszcze mnie nie znacie, ale myślę, że to w najbliższym czasie się zmieni. Na imię mam Przemysław. Przemek, krótko mówiąc, nie? Chciałem Wam pokazać nowy program, który właśnie sam tworzę, który być może Was zainteresuje. Jest to program pod tytułem Turystyka wodna i spełnianie swoich marzeń. O co chodzi? Chodzi o to, że chcę wszystkim pokazać yy, turystykę wodną yy, widzianą z punktu widzenia wody. Oczywiście każdy może wsiąść sobie do pociągu, do samochodu, yy, do samolotu i pojechać sobie, polecieć tam, gdzie chce i zobaczyć to samo. Ja mówię o turystyce tego typu sprzętem, czyli yy, łodzią motorową, to jest yy, łódź motorowa należąca do, do mnie właśnie. I oczywiście spełnienie marzeń. O co chodzi z tym spełnieniem marzeń? Nie każdy ma pieniądze na to, żeby kupić sobie od razu super wypasioną łódkę i od razu ma się, zrobił przypuśćmy tam patent sternika motorowodnego, czy już tam później wyższy jakiś tam patent i sobie po prostu podróżować. Nieraz jest tak, że tych pieniędzy zbyt dużo nie ma, a marzenia są. Wam pokażę właśnie, jak można realizować marzenia, spełniać swoje marzenia z poziomu normalnego człowieka, który pieniędzy po prostu nie ma jako tako. Znaczy, to nie znaczy, że ja w ogóle nie mam pieniędzy. Chodzi o to, że człowiek normalnie pracujący, normalnie zarabiający może też spełnić swoje marzenia. Dokładnie o to mi chodzi. Że y, może się okazać, że to nie jest wcale aż takie drogie, takie y, nieosiągalne. Y, Będę chciał Was zabierać na swoje podróże, rejsy, wyprawy y, po okolicach i, i coraz dalej, i coraz dalej, i po y, no wszędzie tam, gdzie, gdzie, gdzie da radę do, dopłynąć, y, do różnych miast, y, do różnych portów. Wiadomo, że tam wsiądę na jak, jakiś środek lokomocji, bo nie wszystko się toczy, dzieje się w portach, czasami są jakieś fajne Zabytki, fajne miejsca, gdzie warto też po prostu sobie zobaczyć, więc mogę wsiąść na rower, czy tam pociągiem podjechać. Chciałem Wam to wszystko pokazać, nie? Następna kwestia, o której chciałbym wspomnieć, spełnianie marzeń. Moim marzeniem jest podróżować po całym świecie. Zaczynam od takiej łodzi i chcę Wam pokazać, że to, to może być możliwe. Chcę, żebyście byli ze mną, chcę, żebyście po prostu widzieli wszystkie perypetie, bolączki, jakieś się z tym po prostu napotykają, jak, no chcę wam po prostu wszystko pokazać, można tak powiedzieć, od, od podszewki. Będą, hum, będą sprawy humorystyczne, czasami niezbyt przyjemne. Zajrzymy też może i trochę do kuchni, bo wiadomo, jestem też i wędkarzem. To jak się złowi rybkę, no to coś tam zawsze można upiścić. A i na łodzi czasami też wiadomo, że jak się jest w rejsie, jakieś tam posiłki trzeba jeść. Obecnie znajdujemy się w Geesthacht, to jest piętnaście kilometrów od Hamburga nad rzeką Elba. To jest właśnie port jachtowy, do którego należę. Jest to S V G Geesthacht. Jest to miejscowość w Niemczech. Są tutaj dwa takie kluby jachtowe. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Bardzo fajna, miła, przyjemna okolica. I z tego klubu jachtowego, to jest właśnie port numer dwa, tak zwany, bo mamy tutaj dwa tak, tak, takie porciki. Z tego porciku będziemy po prostu sobie wypływali na różne rodzaje, różne rodzaje wypady, rejsy i będę Was po prostu zabierał. Teraz Wam pokażę, jak wygląda port. To jest właśnie port. Wczoraj było wodowanie. Część łodzi stoi właśnie tam z przodu, właśnie tam, gdzie wskazuję ręką, z tego względu, że tam mniej buja podobno. Mnie to, mi to tam w ogóle kompletnie nie przeszkadza. Im lepiej buja, tym się lepiej śpi. <laughs> Po drugiej stronie to już jest inny klub jachtowy. Jak widzicie, tych łódek jest tutaj sporo. To jest właśnie taka okolica. Tutaj mój, mój sąsiad, moja łódź. Nie jest to jakiś tam super wypasiona łódka. Zresztą to, co Wam pokażę w, w programie, to będziecie świadkami naprawdę rzeczy różnych. No i tu jest właśnie, o, pokażę Wam teraz okolice. Tam daleko jest most. Pod tym mostem jest zapora wodna i tam się zaczynają już przypływy i odpływy z Morza Północnego.
Tutaj i tutaj można w drugą stronę. Właśnie tak to mniej więcej wygląda. Yy, porcik jest o tyle... O, mój ponton akurat, który wymaga też jakiegoś tam podklejenia. O, on już też ma swoje lata. Yy, w tym naszym porcie jachtowym jest o tyle fajnie, że naprawdę jest to cisza, spokój. Można sobie, o, tutaj jest stanowisko do, i do grillowania, yy, można sobie fajnie usiąść, ognisko sobie zrobić. O, proszę bardzo, mu nasz Jorek, moja, moja suczka, też tam zabierają też tutaj często gęsto do, do portu. Tak więc tak to mniej więcej wygląda i myślę, że y, to, co Wam chcę pokazać, to Was zainteresuje. Pierwszy sezon już mam praktycznie mówiąc skończony, więc będę regularnie wstawiał po prostu filmy. Pierwszy sezon to będzie po prostu przygotowanie łodzi do wodowania. No i związane z tym wszystkie, wszystkie perypetie, jakie się wiązały. Także proszę Was bardzo, oglądajcie, subskrybujcie, bo być może Was to zainteresuje i myślę, że będziemy mogli naprawdę razem spędzić fajny czas i po prostu zobaczycie, że turystyka wodna i spełnianie swoich marzeń nie jest nieosiągalne. Jest to naprawdę coś wspaniałego i w zasięgu ręki u każdego człowieka, który po prostu marzy i myśli o turystyce wodnej. Także to by było w tej chwili na tyle. I czekam na Wasze opinie, komentarze. Tak więc do zobaczenia.